No hej, witajcie na kanale E V Repair, kanale, na którym chcemy pokazać, że samochody elektryczne i ich klamki to nie jest czarna magia. No i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się rzeczoną klamką. No i w przypadku akurat Tesli, no to przyszła nam do głowy od razu klamka, szczególnie że klient zostawił u nas klamkę do zrobienia. <clears throat> No i mamy tutaj standardowy przypadek, czyli odlutowały się kabelki od mikroswitcha. Tutaj ten mikroswitch jest w ogóle zawieszony, także też jest, jest do wymiany. I wymieniliśmy, wiadomo co, jak nie, a ci co nie wiedzą, to powiem, to jest zębatka. A zębatka normalnie, w, może znajdę przykład troszeczkę bardziej zbliżony do o. Normalna zębatka działająca powinna wyglądać tak i mieć tutaj, być tutaj pełna. Natomiast te zębatki są wykonane z tak zwanego gównolitu, czyli ze znalu i bardzo często ulegają złamaniu w tym miejscu. Są też zamienniki zrobione ze stali nierdzewnej lub trzeba wymienić na oryginał. Akurat my w tym wypadku wymieniliśmy na oryginał. Tak? Czyli ta zębatka niestety wypada i wtedy klamka w ogóle nie, nie wykonuje żadnych ruchów, mimo iż tam sobie silniczek brzęczy. Ta klamka to jest przypadek jakby już ekstremalnego problemu, no bo dodatkowo właśnie nie działają te, te mikroswitche. Mikroswitche tak wyglądają w oryginale. To są mikro, mikroswitche Philipsa. Bardzo ciężko je dostać, natomiast nam się udało. Mamy trochę ich w zapasie. No i tyle. Także na tą chwilę mogę Wam tylko pokazać, jak wymienić tą, tą zębateczkę. Ta zębatka znajduje się tutaj. Na nią nachodzi silniczek, który powoduje, że ona się wysuwa, cofa. Tak, tu mamy silniczek. I on to, i on tą klameczką rusza. Te wszystkie, te wszystkie mikrostyczniki, które tutaj widzicie, one mają, każdy ma swoją jakąś rolę. Ten mikrostycznik jest zamontowany, tak jak w tej klamce, dokładnie tutaj, tak? Czyli opiera się tu, opiera się tutaj o, ten, o tą właśnie zębatkę i kiedy klamka się chowa, to wtedy jakby moduł sterujący dostaje taką komunikację, że klamka jest zamknięta. Później, jeżeli my dokonujemy tej, jakby my wysyłamy informację, że chcemy, żeby klamka się wysunęła, to klamka się wysuwa i pierwszy stycznik, czyli ten, powoduje, że Tesla wie, że klamka się wysunęła. Tak? I klamka zostaje w tym położeniu, kiedy ten stycznik jakby przy okazji działający jako wyłącznik krańcowy, tak, takie odnoszę wrażenie, albo przynajmniej częściowo spełniając taką rolę, powoduje, że klamka się wysuwa. Tak? Ale ciągle mamy pewien luz. I tu mamy trzeci stycznik, który powoduje, że jak ciągniemy już do końca, to aktywuje się zamek w Tesli i możemy otworzyć drzwi. Klamki też między sobą się różnią. Znajdziecie filmy w internecie na ten temat. Ja już Wam wyślę linka, żeby się nie produkować, bo klamku, klamek jest parę rodzajów, ale tutaj widać bardzo prosto, to jest do czternastego, do piętnastego roku, to jest od piętnastego roku w górę. To jest Generation jeden, to jest Generation dwa, są jeszcze inne, są jeszcze inne rewizje.
No i tyle. Klamki, dlaczego klamki ulegają awarii? Jeżeli chodzi o, <clears throat> o te części, czyli o zębatki, no to to jest tak naprawdę winowajcą jest gównolit, popularnie zwany znalem. Natomiast jeżeli chodzi o te, o te części, czyli o mikroswitche, no to warunki pogodowe. Nie miejcie złudzeń, przez wasze klamki, czy w Tesli, czy w każdym innym samochodzie zawsze dostaje się jakaś ilość wody i wypływa dołem drzwi. No i niestety w Tesli powoduje to to, że te wszystkie tutaj <clears throat> złącza stają się słabsze, a dodatkowo te kabelki znajdują się w takich miejscach, że one cały czas, o, tak jak tutaj, cały czas pracują. Także po jakimś tam zyliardzie ruchów po prostu prędzej czy później mogą się upitolić, mówiąc delikatnie. No więc przystępujemy do uwolnienia przewodów. Warto sobie, jeżeli ktoś nie wie, też sprawdzić, w jaki sposób ta, ten stycznik działa. Bo ten stycznik działa tak, że w momencie, on jest wciskowo-wyciskowy. Czyli jak wciskamy, to zwarcie następuje na tych dwóch tutaj, o, na ty, może pokażę to na już na oryginale. O. Jak wciskamy go, to mamy przepływ prądu pomiędzy tymi dwoma nóżkami. Jak wyciskamy, to przepływ prądu jest na tych dwóch. Także trzeba dobrze pamiętać, trzeba bardzo dobrze pamiętać, a na wszelki wypadek sprawdzić, jeżeli ktoś nie jest pewien, które się zwierają w momencie, jak są podłączone. Żeby tego nie schrzanić i na przykład nie mieć cały czas klamki wysuniętej. A tutaj tak naprawdę wiemy, dodatkowo jeszcze wyjaśnię, tutaj już wiemy, że <clears throat> mikroswitch jest dobry, bo sprawdzaliśmy, także tylko mu z powrotem przyletujemy kabelek i to później wszystko zalejemy <clears throat> gorącą masą, tak żeby było w miarę hermetyczne. Pobielamy sobie kabelek najpierw, żeby nam łatwiej się, że tak powiem, przylutował. Ok. No i teraz spróbujemy go przylutować tam, gdzie powinien się znaleźć, czyli tu. Przydałaby się trzecia ręka, niestety nie mamy. Teraz już widzimy, że jest mocno przylutowana i się trzyma. Jeszcze tylko sprawdzimy, czy aby na pewno jest dobrze. W tym miejscu, gdzie normalnie była osłonka, taka, no tu mamy gdzieś resztki takiej osłonki. O, taka plastikowa osłonka, też zalane materiałem, tylko oczywiście dużo lepiej niż my to zrobimy tutaj w naszym wykonaniu. Takim materiałem elastycznym, jakąś gumą. Natomiast my to zalejemy Januszem w płynie.
To jest też ważna regulacja tak naprawdę, bo ta regulacja decyduje o tym, jakie jest maksymalne odchylenie. Także to jest, kurczę, chwila prawdy. Silniczek. No, siedzi. Tutaj podłączamy to oto. I te śrubki tutaj gdzieś też mamy. O. No dobrze, i ostatni mikrostycznik wędruje na swoje miejsce.